Ho, ho, ho! Witajcie w kolejnym numer
Vlogmasie 3.
3? Już się pogubiłam.
No, za chwilę Madzia będzie jechała do paczkomatu, także pokażę Wam, co przyszło. I spodziewam się jeszcze jednej paczki jutro. Dzisiaj jadę jeszcze do fryzjera, także zmienimy trochę fryzurę.
Kinia ma dzisiaj dzień beauty. Ja jadę ogarnąć parę spraw na następne
Paczuchy.
paczuchy.
A jutro, ale w tym vlogu jeszcze, jedziemy wybierać choinkę, także zostańcie z nami, bo będzie ekscytująco.
Nie wiem, czy w ogóle są tu osoby, które znają Kinię, czy nie.
Choinka musi być spektakularna.
Spektakularna, z wyższej półki, czyli to...
Także na pewno będzie piękna choineczka, więc zostańcie z nami. No i przyszło do nas troszkę świątecznych i nieświątecznych gadżetów. Tutaj mamy takie lampki, takie kurtyny świetlne, ale to jak już założymy, to Wam pokażemy. Mamy takie 4. Gucci przyszedł <laughs> pomagać. Tutaj z Temu, przepraszam Cię, z Temu dla Leośka kolejny taki kombinezonik i też taka fajna kurteczka świąteczna. I zamówiliśmy mu też kominy, bo on ma taką łysą tą szyjkę i no kurczę, w kurtkach to mu tak wystaje, więc stwierdziliśmy, że kominy to będzie świetna sprawa dla niego. On ma jeszcze na sobie nowe ubranko już, ale to za chwilkę. A jeszcze chciałyśmy Wam pokazać, że wczoraj właśnie od naszej sąsiadki kochanej dostał Leosiek właśnie taki sweterek i też jest idealny, naprawdę, <laughs> tak, Guciuś, naprawdę jest prześwietny, też taki właśnie świąteczny i z golfikiem, także naprawdę super. A na telewizorze w tym okresie jesienno-zimowym zawsze mamy odpalony jakiś właśnie kominek, świąteczna muzyczka. Na YouTubie są naprawdę takie fajne, wielogodzinne takie scenerie różne, które można sobie odpalić i naprawdę wychillować przy tym, bo to naprawdę mega relaksuje.
No i dzisiaj przyszła pora na mnie. Otwieramy dzisiaj szósteczkę.
Babcio i Gucio już czekają.
O, chłopaki są i kalenda dla Fabcia i dla Gucia. Ojejku, co tam jest? I Leosiek, Leoś! Chodź, chodź Leosiek, chodź.
I Leosiek w swoim nowym świątecznym ubranku.
Chodź Leosiek, pani da, szybko, chodź.
No chodź.
Leoś, chodź pani da. No chodź, szybko, zobaczcie jakie fajne smaczki.
Leci, patrzcie.
Idzie, chodź. Chodź Leosiek.
Leci.
Leosiek. Leosiek.
O.
Kurczę, i Gucci mu zjadł tego wszystkiego. Będziemy musieli powtórzyć.
No o.
O, zaraz coś pani da innego, tak? Chodźcie, bo Leośkowi Gucci zjadł.
Gucci, wiesz co?
Gucci?
Gucci to wszystko wpierdzieli. No dobra, no to damy coś innego Leosiowi, trudno.
No, zaraz damy.
No i ja właśnie zjadłam obiadek, także lecę do fryzjera i widzimy się w kolejnym ujęciu z nową, myślę, metamorfozą, bo chcę troszkę podkręcić kolor, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyszłam właśnie od fryzjera. No są trochę ciemniejsze, ale jestem bardzo zadowolona. Powiem Wam, że odezwę się do Was jutro. Jutro też jedziemy kupować choinkę, także jutro będzie bardzo ekscytujący dzień.
A teraz już jest ciemno, jest późno mega, także wracam do domku, wychodzę z pieskami i to by było na tyle w dniu dzisiejszym. Zamówiłam sobie ten dresik, który pokazywałyśmy Wam w Sinsayu, także będę musiała przymierzyć, zobaczyć, czy jest dobry. Później mamy tutaj poszewkę na poduszkę. Jestem ciekawa, jaka ona jest. Spoko, tylko taka tandetna trochę. Myślałam, że będzie trochę lepsza. Mamy taki dywanik. Ojej, on jest duży. Myślałam, że on jest mniejszy, szczerze mówiąc. I teraz nie wiem, może na wejściu do domu go damy? Albo pod choinkę, zobaczymy. Myślałam, że jest mniejszy, szczerze mówiąc. Mamy kolejną poszewkę na poduszkę i ta już jest chyba lepsza, wam powiem. A myślałam, że ta druga będzie lepsza. Taka właśnie z samochodem. Uwielbiamy ten motyw właśnie tego samochodu z choinką, taki typowo amerykański mi się kojarzy. No i zamówiliśmy sobie jeszcze taką opaskę. I jeszcze pokażę Wam taki prezencik dostałyśmy. My co roku Mikołajka prosimy o kalendarz psie sucharki. Jest przezajebisty. Naprawdę to jest najlepszy kalendarz, jaki miałyśmy. Już od lat go dostajemy od Mikołaja co roku. <laughs> Śmiechowe są naprawdę te ilustracje. No i witajcie w kolejnym dniu. I dzisiaj co? Jedziemy wybierać choinkę! Jesteśmy już w samochodzie.
Nietypowo siedzisz z tyłu.
Nietypowo właśnie, bo zaraz Wam tu pokażę, co tu się dzieje. Ale zobaczcie, związałam włosy, bo mnie wkurzały strasznie, ale no widać, że są ciemniejsze teraz w tym świetle. No tu mam jeszcze uwalone od farby, no ale umyję to. To zobaczycie może efekt finalny. No chciałam trochę ciemniejsze, końcówki są trochę jaśniejsze, nie wiem, czy to dobrze widać, ale wjeżdżamy teraz w strefę dziur. Może trochę cząść, jak widać, ale chciałam wam coś pokazać. Jestem ciekawa, czy o tym wiedzieliście. Czy wiedzieliście, że przez cały grudzień na RMF Classic lecą świąteczne hity?
Tak, i to takie też muzyka filmowa świąteczna.
Tak, ale dużo takich właśnie fajnych, fajnych świątecznych hitów.
Cześć, wiozę nas bezpiecznie
No i tu już mamy przygotowane pod choineczkę, bo choinka, tak jak mówiliśmy, będzie spektakularna.
do krainy. Musi być.
Także no zobaczymy, zobaczymy. Jedziemy wybierać.
No i słuchajcie, dojechałyśmy, jesteśmy już w krainie choinek. Wybieramy, przebieramy, deszcz zaczął padać, także warunki pogodowe nam nie służą. A jeszcze nie założyliśmy żadnych czapek ani kapturów, także no będzie wesoło. Idziemy szukać wymarzonej luksusowej choinki, także damy wam znać. Kinga już coś chyba wypatrzyła. Czy nie? Zaraz zobaczymy, bo tutaj takie coś.
Ale to jest mała chyba, co?
Zobaczymy. Oj, ta maluśka. Zaraz pana dopytamy, coś nam pomoże dobrać. Akcja wybierania choinki. Kinga przebiera z panem.
To jest to?
No. Nie?
To jest wielkie.
Bierzemy.
Dobra, Kinga dużą wybrała, teraz wybiera jeszcze coś. Jeszcze coś, jeszcze chyba więcej choinek będzie u nas w tym roku, tak czy nie?
No. Albo ta?
No zaraz coś zobaczymy, jeszcze coś wybieramy w tym świecie choinek.
Ta albo ta.
Przyszłam jeszcze po stojak do auta, panowie nam wszystko zaraz osadzą. Także zaraz wszystko będzie luks malina.
No za małą choinkę pani wzięła, no gdzie, no taki stojak to za mała choinka.
Za mała na ten? Ta duża? Gdzie ta choinka? Nie ta!
No za mała, to mogliśmy jechać do lasu, wyciąć drzewo.
Aha, no, nie no.
Trzeba przycinać Nie, nie, nie.
To nie będzie trzeba przyciąć. A, okej.
Na spokojnie.
Nie, bo my kiedyś jeszcze jak mieszkałyśmy za granicą, to kupiliśmy tak wielką, że nie weszła do tego. I musieliśmy w domu piłką to ciąć.
Te duńskie mają takie wielkie pnie, nie?
Okej. Dobra, okej. To wejdzie. Tak. Dobrze, także panowie będą pakować wszystko do auta. Jednak stojak mamy idealny. No super, tutaj jest naprawdę obsługa. Także ale choinki polecamy, top obsługa.
To jest elegancko.
Idealnie, idealnie. Pan jeszcze tutaj się trąbi. <laughs>
No ja siedzę, no.
Jakoś damy radę. No. Idziemy jeszcze odebrać kawki. I tu jeszcze w Ale Choinka jest tak miła obsługa, że jeszcze serwują kawki.
Ale choinki Luboń,
Ale choinki Luboń,
Luboń.
bo my handlujemy jakby pod ich nazwą, nie?
tak. Ale choinki Luboń. No, polecamy.
Polecaj, polecaj na stronę.
Polecamy, tak. Polecasz kawki pyszne, serwują ciepłe napoje, cappuccino, herbata, tak. Także polecam. Gorąca czekolada. Polecamy i dziękujemy za super obsługę. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Wesołych.
Wesołych.
Uwaga, jesteśmy zapakowani. Jedziemy. Dwie choinki, nie jedna. Jedna była za mało, co? <laughs>
Jedna to za mało. Mówiłyśmy, że będą to giga święta u nas, jak coś robimy, to albo na grubo, albo wcale, nie?
No to już powtarzałyśmy to kilkukrotnie, że u nas to nie ma, u nas nie ma półśrodków.
Tak. To jest nasze motto.
Musi być albo spektakularnie, albo w ogóle. Także jedziemy z giga choinką, ale zmieściła się, więc nie jest źle. I zaraz ją postawimy. Na razie nie będziemy jej ubierać, tylko dodamy, bo ja będę miała sesję zdjęciową, do której potrzebuję te choinki, żeby były jeszcze nie ubrane. Także dzisiaj ją tylko postawimy, nie ubierzemy. A w tygodniu już będziemy je ubierać. Chociaż mamy plan na nie pewien i nie będzie za dużo ozdób. Ale to już Wam pokażemy no, w kolejnym vlogu. No ale zobaczcie, jadę z tymi choinkami, jak to śmiesznie wygląda. <laughs> I mamy jeszcze wieniec, także mamy dwie choinki i wieniec. Jeszcze Wam tylko powiem, pan dał zniczkę. Była bardzo miła obsługa, zapłaciliśmy 440 zł za dwie choinki i wianek.
Czyli wianek w sumie w gratisie.
Wianek prawie, że w gratisie, tak.
Dojechałyśmy do domu. Choina już jest na mikroogródku. Fabio pierwszy.
Aha. To się on osika to.
Gucci.
No.
No proszę, zobaczcie, co nasze potwory robią.
A gdzie jest druga mała? A tu jest mała druga. Ojej, Fabciu jak się cieszy. Co to jest?
Tam jest?
Co to jest?
Co tam jest? Choinka? Choineczka?
Choinecka mała.
Choinka ma, choinka.
Choinko ma. Nie taka mała. <laughs> Wiem wzrostu Kingi. Choinko ma, choinko ma. Patrzcie, za czym pani kiedyś trenowała na siłowni, zobaczymy, czy da radę ją podnieść. Martwy ciąg, czy jak ktoś tam mówiło? Przysiady?
Ciężka jak cholera.
A tu jeszcze nie pokazywałyśmy, tak się prezentuje ten przepiękny wieniec, który Kinia wybrała tutaj. Też będzie nam potrzebny. Cześć Guci, jest choinka, tylko nie skacz na mnie. Fabcio, co ty robisz? No, tak czy siak mogłabyśmy poprosić panu, żeby nam tu psycieli. No, nie psycieli.
Nie, no bo ten stojak jest jeszcze ten.
No.
Dobra, idziemy robić, ogarniać.
Także damy znać,
Usadowimy ją w tym.
jak ją usadowimy w domu, a w domu to będzie gdzieś tutaj, tak? Prawdopodobnie.
I tu mamy taki właśnie stojak jeszcze przywieziony z Irlandii.
No.
I jest naprawdę... No spisuje się, spisuje.
No to działamy. No i mamy to. Choinka idealnie, zobaczcie, dotyka czubkiem sufitu, więc troszeczkę zostanie pewnie to przycięte. Ale powiem wam, że no jest idealnie obsadzona, tym razem bez żadnych tragedii, nerwów ani stresu. Tylko poczekaj, właśnie równo ona stoi już tam na dole. Sprawdzimy jeszcze.
Tak, tylko wodę może najpierw dolejemy.
Tak, właśnie dolejemy jeszcze i tutaj wody. Osadzona jest, zobaczcie, idealnie równo. Tak mi się wydaje chyba właśnie, nie? Tak, dobrze stoi, trzyma się tutaj stabilnie. Wody jej dolejemy. No, także tu będzie jej miejsce, cholera. Zaraz zobaczymy, czy nie pyknie nam w telewizor gałąź. No, Leosiek, Leośko leży sobie, tak? Leosiek, gdzie ty jesteś? Leosiek, pokaż się we vlogu. No cześć, powiedz wszystkim. Co tu się dzieje? Powiedz, co za choinka? Co tu się dzieje, powiedz, Niusiek? Co tu się rozchodzi?
Tak będę musiała przełożyć, nie? Do tła.
I potwory tam próbują też zaglądać. Kuku! No, już są. Chodźcie do domu. Fabio, chodź zobacz. Chodź, Fabciuś, zobacz, co jest choinka. Chodź, Fabciuś, no. Są i pieski. Tutaj jest, zobaczcie. Tu jest choinka. Tu jest choinka duża. Fabio, cieszysz się na choinkę? Tu. Choinka jest. Co to jest? Gucci! Pani podlewa Stanleyem. O, teraz dopiero to za mało. Jeszcze więcej wody, więcej wody, więcej wody.
No mały Stanley.
Za mały Stanley się okazuje. No powiem wam, że jest przepiękna, przepiękna. Nie?
No, zdecydowanie warta swojej ceny.
Tak.
Także choinki Luboń polecamy.
Tak, choinki Luboń polecamy. Chłopaki są lekko w szoku. Tak, także święta.
Jezu, piękna jest, przepiękna.
Jest przepiękna.
Na pół salonu.
Ja wam to na pół salonu powiem wam.
No zobaczcie.
Mówiłam? Mówiłam, że będzie spektakularna, no i jest.
Ja wam chciałam powiedzieć ze swojej strony, że ja się nic nie odzywam, bo ja wiedziałam, że tak będzie. Po prostu jak Kinia wybiera choinkę, no to musi być po prostu giga, mega, w ogóle wow efekt.
A ja chciałam powiedzieć, że ogólnie przyszłościowo chciałybyśmy mieć taki wysoki salon, wiecie, mega, mega choinka, 4.
Przynajmniej 5-metrowy salon, żeby ta...
Ja powiedziałam 4, ona powiedziała 5, no to 5-metrowa.
No bo choinka ma 3 metry, tak? 2,80.
Czy byśmy musiał mieć taką 5-metrową choinę?
No. To wszystko oczywiście jest jeszcze przed nami, także ja się tutaj rozłączę.
Wyłączaj, bo...
Kinia jeszcze demontuje tą siatkę całą. Mam nadzieję, że nie spadnie. I tak mówimy, że choinka jest przepiękna. No idealna, nie? No, Kinia już zdjęła całą siatkę.
Jeszcze właśnie nie.
Dałyśmy światełko, troszeczkę lepiej chyba widać wszystko. Ojej! No, zobaczcie.
Bo coś zahaczyła, wiesz?
Chyba ona w ekranie tutaj wydaje się na dosyć małą, wam powiem, ale jest przepiękna. Tylko jeszcze byśmy musiały nią porządnie tupnąć, żeby te wszystkie gałązki tak ładnie uformować, bo widzę, że z lewej strony...
To musisz po pana jechać, bo ja nie tupnę.
O, no to pojadę chyba po tego pana, bo jak pan tupnął, to po prostu aż cię zauroczyła ta choinka. Tak?
Tak.
Przepiękna jest, zobaczcie. Jeszcze wam pokażę z bliska gałązki.
No i ta jedna choinka stanęła tutaj koło kanapy. Jak widzicie, tutaj już są rozłożone te kurtyny i powiem wam, że było przerąbane. Były tak poplątane, że ciężko to było w ogóle ogarnąć. Ale ta jedna choineczka stoi tutaj. I zaraz wam pokażę. Tutaj taki gościu sobie śpi. Za firanką. Proszę bardzo. A tutaj stoi ta duża spektakularna. No i tak, tutaj te kurtyny. Myślę, że spoko. Powiem wam, że ciężko ją w ogóle objąć w całości, ale wygląda przepięknie. Na razie tutaj stanęła ta klatka Fabcia, ale musimy coś z nią zrobić, cholercia chyba. No i jeszcze w tym vlogu musimy otworzyć okienko z dnia dzisiejszego, czyli okienko numer 7 kalendarza dla piesków. Już znalazłam. Także otwieramy. Co mamy napisane? Zeskanuj kod i poczuj ducha świąt. Znowu musimy coś zeskanować, także super. No i mamy też smakołyczki. No i Guciuś, jak to Guciuś, tak? Musi być pierwszy. Proszę, sami ocencie, jaki to żarłok z niego. No już otwieram, już otwieram, no poczekaj. Jedną ręką ciężko. O. Mam. A Fabciuś, chodź. Chodź, pani da. Leośko, chodź. Leoś. Fabciuś, proszę. Leoś. Chodź, bo cię ominie. Leośku, chodź, pani da. Leoś. No niestety, Leośko jest takim leniuszkiem, że trzeba mu przynieść. Proszę. Ale żeby tym razem ci nie ominęło.
No, zajadam, tak? Smakuje. No ja już jestem do góry, szykuję się do kąpieli, założyłam swoją piękną opaskę z Sinsaya. No a teraz idę przygotowywać taką zimową kąpiel relaksacyjną, bo jak wiecie, zimą jak kocham kąpiele w wannie, one mnie tak odstresowują, to daje taki relaks, że prysznica w ogóle nie używam zimą, tylko wannę, także robimy fajną, przyjemną zimową kąpiel. No i już wykąpana. Teraz czas na pielęgnację i mój codzienny wieczorny rytuał, czyli masażyk buźki. Powiem Wam, że oczywiście zdarza mi się pominąć, ale staram się nie. No i teraz też możecie zobaczyć, jak się wygoiły te brwi i są naprawdę spoko, przynajmniej są brwi i nie trzeba ich malować, co jest naprawdę mega, powiem Wam, zbawieniem, szczególnie rano jak się wstaje. Chociaż ja tak nigdy nie nosiłam tak za bardzo makijażu, w sensie odkąd skończyłam ileś tam lat, chyba od czasu, kiedy wyjechałam za granicę i zauważyłam, że ludzie tam też tak nie nakładają makijażu i przesadnie nie dbają o siebie, w sensie na co dzień, że nie trzeba nakładać kilograma makijażu, to ja też przestałam tak nakładać. No ale brwi to jest naprawdę mega zbawienie, ponieważ ja miałam dużo ubytków, także naprawdę dają bardzo dużo moim zdaniem, chociaż jedyne co, no to ja też przez to, że mam tak głęboko osadzone oczy, to nie widać u mnie też rzęs, mimo że one nie są takie krótkie. Zawsze jak idę do pani na rzęsy, to się śmieją, że mam bardzo długie rzęsy, tylko że po pierwsze one są proste, a po drugie oczy są tak głęboko osadzone, że ich po prostu nie widać, tych rzęs. No i lubię robić rzęsy, ale powiem Wam, że ja po pewnym czasie mam taki problem, że one mi zaczynają wkurzać i dlatego robię je w sumie z reguły tylko latem albo na jakieś tam większe wyjścia, bo naprawdę one mnie irytują. Szkoda, że nie ma czegoś takiego na stałe.
No i jak widzicie, przebrałam się też w inną piżamkę. No i co? Z tego miejsca będziemy się z Wami żegnać i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Mamy nadzieję, że ten Wam się spodobał i chyba w tym vlogu znowu nie prosiłyśmy o subskrypcję, także jeżeli jesteście tutaj nowi, jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszamy do subskrypcji i zapraszamy też Was do kciuka w górę oczywiście.